Jado. Nasza jedyna, jedna z niepowtarzalnych szans. Kierunek. Serio? Wszystko na kamerę idzie. Koleżka pojechał, a ja ładuję dalej. Czekajcie, bo coś oni zamulają na tej drodze. A ja ładuję dalej, moi drodzy. Nie wiem, czy ten znaczek oznacza, że nie mogę iść w ten czerwony, czy mogę iść. Nie mam pojęcia. W każdym razie teraz w tą stronę mam jechać. O, w tą. I później muszę skręcić. W Wietnamie, moi drodzy, o tej porze jest pusto na drogach ze względu na to, że ludzie robią sobie taką drzemkę. Godzina dwunasta pierwsza to jest czas na drzemkę, ze względu na to, że po pierwsze wstali rano, przeważnie wstają o godzinie szóstej, piąta, szósta, starsi wstają jeszcze wcześniej, czwarta nawet, więc ta drzemka jest niezbędna wręcz. A czekajcie, żeby mnie nikt nie potrącił, bo szkoda by było kierownika. A druga kwestia jest taka, że o godzinie trzynastej, tak jak teraz, jest tak, taki żar, że normalnie aż ciężko wytrzymać. Uwierzcie mi na słowo, ja was nie oszukuję. Normalnie czapa mi paruje. Kierowniku, nie ma to jak z buta przemierzać świat. Trochę tu pójdziesz, trochę tam pójdziesz. Proszę, biznes z jaskółkami. Ten, o którym wspominałem w Kambodży. Kto nie oglądał, ten wiedzieć nie będzie. Jaskółki hodują i hajs trzepią. Po co czemu? Odsyłam do serii filmów z Kambodży. O Jezu, jak daleko. Szefie drogi. Może stopa złapiemy? Może ciężarówka? W tamtą stronę, kierowniku? Kurde, jak ten most trzęsie normalnie pod pantoflami. Pojechał jak szalony. A czego to się tak śpieszyć? Ja to nie wiem. No patrzcie, jaki mruczek. Mariolka! Dawaj pogłaskam. Nie bój się. A, bała, bała się Mariolka, kierownika. To nie pogłaskałem. Ale chciałem dobrze. Patrzcie, jakie boisko. Ty, no ja nie wiem. Zawsze wybiorę jakąś taką trasę. Witam serdecznie. Ale ja, ja zobacz, jak dwa czarki na tym, <laughs> na, na skuterze z koleżką jadą. O kurde. Ty, siema dziku. Dawaj, zawracaj tutaj do mnie. Nie, nie zawróci chyba. A może i zawróci, ty. Patrzcie na to. Nie, nie zawróci jednak. Ale no ludzie to są pomysłowi, no zaskoczył mnie i to bardzo. Czekajcie, ja stanę sobie tutaj pod cienie, w cieniu, żeby kultura autostopowa została zachowana. Stanę tutaj, bo łatwiej będzie. W sensie tak się nie zmęczę. Dobra, trzymajcie kciuki.
Ależ autostop, autostop. A można w domu było zostać, pić herbatkę, a nie się szlajać. A czego to człowieku jeździć? Czego to męczyć się? Nie wiem, nie wiem. Tej pani nie złapiemy. Towaru nawalone, jakby na święta jechała. Tutaj też nie złapiemy. <laughs> Nie ma opcji, badajcie. Jaki mały pyrpeć. Ze wstępnych ustaleń wynika, iż naszą trasą będziemy jechać jakieś sześćdziesiąt cztery kilometry. Jak widać, ruch, powiedziałbym, znikomy. W sensie na motorach po dwie osoby, no to trzeci już nie wejdę. Nie będę się wciskał na Oreo. Oreo. Krótsza droga, wybierz kierowniku krótszą drogę. Szybciej będzie. Nie, w autostopie tak nie ma. Nie znaczy, że krótsza to szybsza. Najlepiej to się trzymać tych głównych dróg, no ale na głównych drogach zmuła. No i to wiecie, jedno wyklucza drugie. No ale to nic, jakoś damy radę. Nie z jednej dziury, jak to się mówi, wyjechaliśmy. Ty, to aż śmieszne. Albo maska na twarzy w trzydziestostopniowym żarze, albo fajura <laughs> w gębie. Kurde beka. Nie no, zobaczcie, nawet chłopak na, na rowerze jedzie. I maska na twarzy. Czemu? Ale to jest tak, wiecie, tak szczelnie wręcz zamknięta ta maska. Także tam nie ma dziurki na to, żeby powietrze migrowało. Ja cię kręcę, nie róbcie tego w domu. Jado. Nasza jedyna, jedna z niepowtarzalnych szans. Kierunek. Serio? Wszystko na kamerę idzie. Hello, can, can I drive? Jedziemy tam. Straight. Dawaj, jedziemy, nie chcę się stać. Opa. My name is Thomas.
Thomas, my name Dương.
Jun. Nice to meet you, Jun. Słuchajcie, jedziemy z Junem, aby do przodu, no. Pogadali, nie dogadali się, ale jedziemy. This is small, small camera. Tutaj w tą stronę. Tutaj jest mój nowy kumpel Jun. Jedziemy w tamtą stronę, nie wiem. Słuchajcie, sto lat bym tam siedział i czekał. Przykucnięty, taki słaby ruch. Proszę, co za bigibasy.
I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go. And even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone.
I'm alone.
Pomimo, że droga jest do dupy, totalnie, to to są rewiry, które ja naprawdę bardzo lubię. Takie wiejskie, powiedziałbym troszkę dziewicze, bardzo lokalne, niezmienione ze względu na turystów. To można się przemęczyć. Pięć razy dłużej będę jechał, ale dojadę. Wiecie, że ja zawsze dojeżdżam do celu. I przejechaliśmy właśnie zonę, z której wydobywa się tytan. Tutaj akurat bateria mi padła. No i co jeszcze warto zaznaczyć, że jadąc w rejony Da Lat, to są rejony bardziej górskie i tam ogólnie teoretycznie powinno być więcej drzew. Ogólnie w Wietnamie czterdzieści pięć procent terenów całego kraju pokrywają drzewa, ale z roku na rok tych drzew ubywa, ponieważ wycinają te drzewa, no i dają pod pola uprawne, ewentualnie wycinają i dają nowe drzewa, które szybko rosną i które świetnie nadają się na prze-, przetwórstwie na celulozę, czyli na robienie kartek. W sensie na przykład do książek, nie? No, wytwarzanie papieru. Rosną szybciej, no bo komu się opłaca trzymać tak długoletnie drzewa, które tam potrzebują osiemdziesiąt czy sto lat, żeby można było je z niego coś tam, wiecie, wy-, wydziobać. Musi być szybko i efektywnie.
When I met you, when we started off, it sure was a different kind of love. Should I get up? Should I get up and run? Stop it right before it had begun. I was from morning dove, and you were the harp chasing me through the air.
Proszę zwrócić uwagę na to, że na tej drodze praktycznie ruch to nie występuje. Autentycznie, no gdyby ten kierownik mnie tutaj nie zabrał, ten szefu, to, to ja bym tam dalej stał. Ciekawe, ile my podjedziemy, bo tak na dobrą sprawę nie wiem, ile jedziemy, ale pamiętajcie, w podróży najważniejsze, że jedziemy, a nie, że dokąd jedziemy, tylko że jedziemy i w dobrą stronę. To też jest ważne, w dobrą stronę, bo później, <laughs> później nie trzeba wracać na, na dobrą drogę. No, trochę pogadałem. Już mi od słońca chyba kopułę przegrzało, to mi się trochę język plącze. Ale powiem wam, że no epickie widoki. Naprawdę. Tam jest też po prostu y, teren zalany. Prawdopodobnie zrobiono... O, jakieś jedno autko. Ciekawe. Zrobiono... O, i drugie. Zrobiono, moi drodzy, y, zbiornik retencyjny. Tam, z tamą, z tamą.
Jesteśmy, moi drodzy, teraz w rejonie Da Lat, w rejonie górskim. Od razu zrobiło się chłodniej, odczuwalnie. No i przyznam szczerze, że maszyna już ledwo daje radę przy podjazdach, ale jakoś idziemy jeszcze. trzydzieści pięć kilometrów do skrętu i do pożegnania się z naszym nowym kolegą. Kurde, na lewo dżungla, na prawo dżungla. Jesteśmy w rejonie, w którym powszechnie uprawia się kawę oraz herbatę. Gdzieniegdzie możecie zobaczyć, jak się ta kawa, ziarna kawy suszą. Proszę bardzo. To nie, to są pomidorki. Tutaj mamy ziarna kawy, które się suszyły. I jak się uda, to pokażę wam plantację. Ale nie obiecuję, ponieważ no z tym koleżką muszę dojechać do skrzyżowania, bo jest tak mały ruch, że jak wysiądę, to niestety będzie ciężko dojechać do fabryki jedwabiu. Zobaczcie, jakie te połacie plantacji kawy są przeogromne tutaj. Tutaj do worków i eksport. Proszę bardzo, zobaczcie, jaka, jak dużo się suszy na słoneczku. No i się sprzedaje. W takich workach różowych, co przed nami, tak się transportuje kawę, moi drodzy. Prawdopodobnie idzie na sprzedaż. Jadą do skupu chłopaki. Proszę. Jedzie na motorze. Pan tutaj odjeżdża. Podjechaliśmy kawałeczek, pięćdziesiąt kilometrów z szefem. Dalej muszę butować i łapać dalej stopa. My jedziemy do Da Lat, czterdzieści cztery kilometry jeszcze, moi drodzy. Więc kawałeczek. Zrobimy chyba to na strzała. W sensie, dzięki Paweł. Chciałoby się na strzała to zrobić, ale chyba do fabryki jedwabiu to my się pofatygujemy jutro na wypożyczonym skuterze, ponieważ czuję spadek sił i wydaje mi się, że jak pojadę tam, odbiję w bok na tą fabrykę, Dzięki, Paweł. I nie daj Boże, ona będzie zamknięta, to będzie dopiero przypał. Więc jutro chyba spokojnie sobie skuterek wypożyczę i na spokojnie pojadę. Wszędzie tutaj, gdzie jedziemy, flaga, flaga Wietnamu. Patrzcie, idziesz sobie chodnikiem, jeb, ktoś coś suszy. Co to jest, szefie? Ściągam bucha. Herbata? Jak Boga kocham, nie wiem. A widzicie, tutaj z panem się dogadałem na translatorze. To są, o tutaj na plecy, na plecy. No, to są, to jest ziółko, yy, a dokładnie roślina yy, papai. No i to się zaparza w momencie, kiedy masz problemy z nerkami między innymi. Nerki. Pan pokazał tutaj, wiecie, z tyłu tak bardziej. Bardzo dziękuję panu. Ale zobaczcie, no, to mi się podoba. W rewirach takich nieturystycznych, no ludzie są tak przysympatyczni, tacy otwarci, chętni do tego, żeby wytłumaczyć, poświęcić ci tą, jak to się mówi, złamaną minutę. A pamiętajcie, najważniejsze, co w dzisiejszym świecie możecie dać drugiemu człowiekowi, to jest wasz czas i atencja. Niestety. Taka jest życiowa prawda, moi drodzy. I pamiętajcie kolejną... No witam, witam. I pamiętajcie kolejną życiową kwestię. Tylko i wyłącznie będzie gorzej, ponieważ mamy coraz więcej bodźców, coraz więcej ekranów wokół siebie, więc lepiej nie będzie. Bo... A co to miasto takie długie? Kierowniku, miasto długie jak nie wiadomo co. Biorąc pod uwagę kilka zmiennych i to, że Da Lat jest cały czas prosto, to ja tutaj już mogę łapać, ale tak mi się już siku chce. Dzięki, Paweł. Czegoż oni tak trąbią? O, może autobusem pojadę do tego Da Lat, ale siku muszę zrobić. Oj, autobus pojechał, ale jaja, no to już pojechaliśmy, no to nie, no super. Fajnie, kierowniku. Podstawa to refleks. Jak mi się siku chce, o kurde, gdzie się wysikać? Szukam. Jakaś restauracja, cokolwiek. O! Ta, nie, na drugą stronę nie idę, bo to łażenia niepotrzebnie. Muszę gdzieś tutaj po tej stronie znaleźć. No umówmy się, musi być gdzieś toaleta. Oj! Siemanderko! Koleżka z gimnazjum. Z podstawówki z Białegostoku. Znamy się długo. Pojechał na rowerze.
Wystraszę Felka. Oj, oj, oj. Oj, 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 czego? A tego, ty, a psiulki to nie zauważyłem, czujecie to? Czarek był taki mały, skupiłem się na kocie. Czarka nie zauważyłem, no tak też, tak też bywa. Słuchajcie, powiem tak. Ciężko znaleźć, tutaj idę. Ładuję, no po prostu ładuję. Mówię, siema, toaleta jest, czy nie ma? Patrzcie na to. Hello. Do you have toilet? Toilet. No, no. No, no. Psst. To gadali się. Udało się. Pani bardzo miłe. Ale ja tu muszę być śmieszny. A w ogóle wiecie co? Jak pytam o siku i one nie rozumieją, bo myślą, że chodzi o jedzenie, no to pokazuję, wiecie, że tam po prostu pokazuję, nie? O coś takiego. Psst. No bo jak inaczej wytłumaczyć? Ty, chodzę do tej toalety. Oj, no czego, misiu? Czego? No, no chodź. Nie bój się, chodź do wuja. Nie, nie bój się. Ty, ja się z tymi czarkami mam, to hej się masz. Ty, nie bój się, no. Czaruś. Zobaczcie. No, czego? Zobaczcie. Pieprz. Pieprz suszą. Proszę zobaczyć, taki jaki już u nas finalnie się kupuje się je. Weźmy źdźbełko. Jak to się mówi, szefowa nie zbiednieje. O kurczę. Jaki intensywny. Ale intensywny. Ojejku. Idziemy dalej. Co tam, misiulu? O, ale mocne. Uuu. Ale piekący. O, szefie. Czarek mnie wystraszył i nie skończyłem. Wchodzę do toalety. Na pełnej. Się wysikać. Wlatuję. Paf, paf. Sobie sikam. Patrzę do góry. Wyrąbany pająk taki. O kurde. Siku się chce, uciekać się chce. Co robić? Czy sikać, czy uciekać? Zimna krew. Wysikałem się i wyszedłem. Takie bydle. Takie bydle. A dajcie spokój. A wiecie, że... <clears throat> Wiecie, że każdy pająk i każdy wąż jest jadowity. To pytanie, ile ma w sobie, ile ma jadu do obsłużenia. No to taka ciekawostka. Tak już biorąc pod włos też paliwko, dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćdziesiąt pięć to będzie, moi drodzy, jakieś cztery złote. Nie jest źle, cztery złote można przełknąć, nie?
Dawajcie znać, kierowcy, jaka cena teraz jest u nas w Polsce. Obstawiam, że będzie z jakieś siedem złotych. Mogę się mylić. Przepraszam. Ale takie żyćko. Dobra, łapię doda. Łapię dalej. Wziąłem pieprz i patrzcie, czkawka. No, na mnie tak ostro działa, działa. Ale jaja. O szok. Czemu tak? Ostro. A widzicie, nie ma tego co złego, co by na dobre nie wyszło. Wory z kawą. Proszę bardzo. Tu już, moi drodzy, kawa, ale jeszcze wciąż w łupinkach. Zapach? O kurczę, w ogóle nie pachnie. Ale jaja. Zero zapachu. A, w środku. A, jeszcze ona jest delikatnie wysuszona na słońcu, a tutaj jeszcze nie jest prażona. Tu kolega przyszedł, pokazał. To jest właśnie jeszcze świeżutka zielona kawa, którą trzeba uprażyć, którą trzeba... Tak, kawę, którą trzeba uprażyć i później można drink, nie? No właśnie, właśnie. Dobra, moi drodzy. Fajne. Aha, bo to, słuchajcie, to, to jest po prostu kawa wysuszona na słońcu. Thank you, thank you. Kawa wysuszona na słońcu. Tak jak wam mówiłem. Później, żeby wypić, to trzeba jeszcze uprażyć. Pakują do worów na sprzedaż. Thank you. Bye bye. I później zszywają. No to biznes się kręci. Ciekaw jestem, ile kilogram takiej kawy tutaj kosztuje. To wiecie, to jest kawa pierwszy sort, jak to się mówi. Pierwszego sortu. Nie jakieś tam ściemy. Ściemy. Słuchajcie, chyba trzeba łapać stopa, bo to... Co ja wam będę mówił? Nie ma co świrować, nie ma co iść dalej. Za chwilkę tak zwany kciuk sprawiedliwości będzie wędrował i łapał stopa. Dawaj, dziku. Zaraz ktoś może sam się zatrzyma. Nie no, myślę, że na prostej to spokojnie, zaraz złapiemy. Chwila, moment. Wędka spławik, jak to kierownik mówi. I zaraz złapiemy. Ale słoneczko daje. Bardzo przyjemna temperatura, ale trzeba zauważyć, że jechaliśmy przez góry i jesteśmy dość wysoko. Więc noce tutaj, moi drodzy, w nocy temperatura waha się około od dziesięciu do dwunastu stopni. Czekajcie, tego może złapię. Nie będziemy łapać autobusu na czterdzieści kilometrów.
Nie róbmy lipy. Pytam tam w tej wcześniejszej miejscowości z rana babkę. Przepraszam, czy autobus może, taki, który jechał do Saigonu, do Ho Chi Minh na południe, czy może mnie zostawić, mogę podjechać nim, z nim i że może mnie zostawić na drodze, czyli podjechać dwadzieścia kilometrów. To babka mi krzyknęła normalnie, tak jak za normalny bilet do Saigonu. Ja mówię, nie no to taniej, kurczę, to już dwadzieścia kilometrów, tylko powiedziała, że nie. Że jak chcę, to mogę jechać, ale na, na całą trasę. Ja mówię, elo, to nie. I tyle. Krótka piłka. Proszę zobaczyć, się udało złapać. Jedziemy z chłopakami prosto do miasta.
I pick you up in my fifty-nine Ford. We head on down the road until we get bored. Just you and me and the sun and the wind. If the rain should start falling, we'll head on home again. Everybody else can see where we belong. Oh, ain't no ordinary love we got going on. At the end of the world, together forever is one, and I'll wait if ever.
Powiem wam, że jedyne w życiu, co nie zawodzi, to autostop. I to bez dwóch zdań. Bo zawsze... Widzieliście Czarka, jak na, na skuterze był załadowany? Bo zawsze, zawsze dojedziesz. Ale powiem wam, że chłodniutko tutaj. Koleżka w kurtce. I ja teraz idę do swojego takiego ziomeczka. Okazało się, że na couchsurfingu taki ziomek się do mnie odezwał. No i tam pisał, że wiesz, zapraszam w ogóle wszystko tego, a się okazało, że on jest w Australii, ale mnie zrobił na czarno, więc jego brat mnie będzie przyjmował. Tak, więc ja muszę gdzieś tutaj jakoś zejść i zaraz zobaczymy, gdzie to jest. Dobrze. Powiem wam, że podoba mi się to miasteczko Dalat. Jeśli będziecie w Wietnamie i będziecie w okolicy, to koniecznie przyjedźcie, bo no wygląda, powiedziałbym, obiecująco. Zobaczcie, jaki wzgórek. W sensie, normalnie można fawora wywalić. O kurczę, jaka chati... Chat... Aż się zaplułem, ty. Chciałem powiedzieć, kwatera. Ty, z jakim widokiem. O ja cię kręcę, ty. A mój kolega się nazywa, wiecie, jak Tran. <laughs> Kurde. O ja. Ja po prostu teraz wchodzę do domu, do gościa, którego w Dalat nie znam, nigdy nie widziałem. Wymieniłem kilka zdań na komunikatorze internetowym i po prostu wchodzę.